Nagrywam, mamuś, ja kocham cię.
<laughs> Kocham cię też. Dzień dobry, kochani, witam was bardzo gorąco. Słuchajcie, przyjechaliśmy na jednonocny wypad ze szwagrem, jego dziewczyną i dziećmi, a z okazji urodzin syna Amandy. I będziemy dzieci brać na basen za chwilę, tylko chłopaki nas czekują in. I powiem wam, że jest fajnie, no. Jesteśmy w pokoju. Łazienka. To sobie zawiesimy żakiety i idziemy na basen. Idziecie na basen?
A jak?
A jak?
A jak?
<laughs>
A jak?
Dzień dobry. Chodzę w koszulce Adama z pracy. Jest dzisiaj czwartek. Idziemy później na... Szkoła Jonah organizuje jakieś takie wydarzenie sportowe dla dzieci, więc o 6:30 do 7:15 na dzieci od nazwiska N do Z. Więc się wybierzemy dzisiaj. Nie zapisywałam nas nigdzie, nic nie robiłam, więc mam nadzieję, że normalnie zajdziemy i nas wpuszczą. Chłopcy są bardzo podekscytowani, a ja muszę zacząć zupę ogórkową, żebyśmy sobie zjedli na szybką kolację i potem mam taki makaron, który kupiłam w Costco. 10 minut się go robi, z kurczakiem już gotowym i z sosem grzybowym. Także to będzie kolacja. Tak więc słuchajcie, mam chwilę, mam zawsze w pracy dwie 15-minutowe przerwy, więc zleciałam sobie na dół, zrobię szybko, zostawię szybko zupę i robię sobie kawę. Słuchajcie, i moja kawiarka tak od czasu do czasu różnie brzęczy, więc zobaczymy, czy się będzie... Jest okej. Nie uwierzycie, co się stało. A stało się to, że nagrywałam do Was, gadałam, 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 oskrobałam przy okazji 4 ziemniaki i nie nagrywałam. Czasem Bóg czuwa i wie, kiedy ja się rozgadam za bardzo i mnie zblokował. Ale w każdym razie to Wam szybko pokażę. Kawa mi się zrobiła, robimy ogórkową. Kupiłam wczoraj ogórki, oczywiście już wyjadłam, bo ja kocham kwaśne ogórki. Oskrobałam 4 ziemniaki, oskrobię 2 wielkie marchewki, wleję całą tą wodę z ogórków, bo ja uwielbiam tą zupę kwaśną. Potrzemy te ogórki i będzie ogórkowa, a potem zrobimy makaron i pójdziemy na to party do szkoły. Jak mi się uda, to Wam trochę nagram, jak się dzieci bawią, ale nie mam pojęcia, czego się spodziewać, bo jeszcze nigdy nie byliśmy, więc nic nie obiecuję. Dzień dobry, dzień dobry, jesteśmy, słuchajcie. Siłownia. Na razie nie ma dużo dzieci, dzięki Bogu. Chłopaki grają w kręgle.
Słuchajcie, jesteśmy już po szkole, ale właśnie mi się przypomniało, nie chcę zapomnieć, że chciałam Wam polecić, ale w sumie zapytać Was, bo pewnie już wiele z Was widziało. Jest na Netflixie serial polski, 1670. Ja nie chciałam oglądać, bo ogólnie mam jakieś takie uprzedzenie do polskich produkcji, zwłaszcza nowych. Jakoś nie wiem, dużo nie oglądałam. Adam oglądał tą Wysoką Wodę, czy coś takiego. Ja tam trochę patrzyłam, ale jakoś tak nie mogłam się zdecydować i nie mogłam się przekonać. Ale mój szwagier strasznie nalegał, że to jest takie śmieszne, żeby to obejrzeć. Powiem Wam, że dawno się tak nie uśmiałam. Dawno. Ja po prostu bałam się pić. Pierwsze kilka odcinków bałam się wziąć szklankę do ust, bo bałam się, że parsknę. Co chwilę mi się tak śmiać chciało. I próbuję namówić moją mamę, bo moja mama z lekkim uprzedzeniem też wydaje mi się patrzy na to. Niby mówi, że coś tam patrzyła, ją to nie śmieszyło, ale to jest strasznie śmieszne, więc nie wierzę, że ją to nie śmieszyło. Dajcie znać w komentarzach, czy widzieliście, co myślicie, czy was to bawiło, czy denerwowało, czy wam się podobało, czy nie. No dla mnie to jest jedna z najlepszych produkcji polskich, jakie widziałam bardzo, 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 bardzo dawno. <laughs> Także super. Na pewno obejrzę jeszcze raz. Dajemy sobie chwilę przerwy. Oglądamy teraz serial Coben na bazie książki Cobena, który nazywa się Fool Me Once, ale na pewno wrócimy jeszcze obejrzeć sobie w kółeczko ten 1670, bo masakra. Dzień dobry, idziemy szybko na przystanek, bo oczywiście zagapiliśmy się. Jonah sobie włączył jakąś piosenkę, zaczął tańczyć i zaraz bus będzie. Dzięki Bogu mam aplikację w telefonie, pokazuje mi, gdzie jest autobus. Także wiem, że zdążymy. A sąsiedzi dzisiaj jeżdżą jak szaleni. Drugi samochód, który jedzie z taką prędkością. Jesteś gotowy?
Yeah.
Dobra. Dzień dobry, kochani, mam nadzieję, że macie się świetnie. Ja odprowadziłam Johna na autobus. Zdążyliśmy, dzięki Bogu nie są jakieś wielkie mrozy, bo mimo że wydawało mi się, że się spóźnimy, to autobus zawsze ma jeszcze jeden przystanek po tym, gdzie go widziałam, że jest. I tak ze 2 minuty jeszcze staliśmy, ale powiem Wam, że nie jest zimno, nie jest źle. W każdym razie zabrałam się za pracę, teraz tylko szukam raz, dwa, trzy, cztery, pięciu jakby odpowiedzi na 5 pytań, które muszę odesłać i jak to zrobię, to mam taki projekt, który tak odciągam, odciągam, odciągam i on nie jest trudny, tylko jest taki czasochłonny i będę musiała się chyba za to wziąć, a potem mam spotkanie z moją supervisor, więc zobaczymy, mam nadzieję, że nic wielkiego mi nie powie. Ogólnie miałyśmy przełożyć to spotkanie i spotykać się co 2 tygodnie, ale na razie nie wiem czemu.
Spotkamy się co tydzień. Zobaczcie, co ja tutaj mam. Jest i ona, szalona. Kupiłam sobie na święta taką, to się nazywa tutaj walking pad. Na pewno jest na to tłumaczenie po polsku, ale nie będę kombinować. I ogólnie od września zaczęłam chodzić w miejscu albo ćwiczyć workouty Grow with Joe. Widziałam, że Śliwka w kompocie też je ćwiczy. Polecam bardzo gorąco, jeżeli ktoś chce się wkręcić w rytm ćwiczeń, a nie chce mu się nic trudnego robić. I od końca września do grudnia chodziłam sobie przy telewizorze. No i w grudniu stwierdziłam, że okej, chcę sobie kupić taką deskę, bo ćwiczę, siedzę, pracuję z domu, siedzę dużo, więc teraz mamy miesiąc takich edukacyjnych wideo, więc codziennie oglądam takie godzinne wideo i przy okazji sobie chodzę na tym. Dzień dobry, moi drodzy, słuchajcie, właśnie wróciliśmy z T8 z Aldi. Adam pojechał do restauracji meksykańskiej po jedzenie. Dzisiaj sobie serwujemy jedzenie w restauracji meksykańskiej, a za chwilę, za 2-3 godzinki przyjadą moi rodzice, moje siostry, a rodzina na taką, na kawę, na posiedzenie, więc kupiłam tutaj jakieś szynki, sery, jakiś ser z mango, owoce, ogórki, więcej rzeczy jeszcze precle i zrobimy ten tak zwany charcuterie board. I jakieś owoce mam do tego. Zobaczycie może później, jak nie zapomnę nagrać, to Wam pokażę. Przygotowywuję mini bagle. Już kupiłam w sklepie mrożone, zrobimy, żeby było. Tu są reszta moich pierdół, a tutaj mam, powoli się rozstawiam jakąś czekoladę, owoce, chipsy, chipsy. Tam zrobiłam taką charcuterie board. Zasłoniłam jeszcze, jak przyjadą, to otworzę i tam są owoce, reszta jakieś ogórki, takie snaki. Jeszcze gdzieś więcej precli przyniosę. Na razie będzie, a zobaczymy, jak się będzie rozwijało. Dzień dobry, kochani, patrzcie, co tutaj się dzieje. Tak dorośli mężczyźni spędzają swoje popołudnia po pracy. Dzień dobry, kochani, my jesteśmy już gotowi do spania w niedzielny wieczór, tak? Nie wygłupiaj.
Tak.
I czytaliśmy, co robiliśmy?
Homework.
Dużo strasznie zadań domowych mieliśmy, bo się zapatrzyliśmy i nie zrobiliśmy, tak?
Dużo!
A ty byłeś grzeczny?
Nie.
Tak. Idziemy spać, a Adam...
Pizza, pizza.
Pizzę mieliśmy. Adam na dole robi...
Pizza, pizza.
Powiedz dobranoc.
We love pizza. We love pizza.
Powiecie dobranoc?
Dobranoc.
Słuchajcie, skończę tutaj vloga, chociaż nie mam dużo materiału, ale już długo mi z nim schodzi. I idziemy spać, tak?
Wow. Tak.
A Adam na dole ogląda vlogi stare, bardzo stare, takie, że ja nie mam normalnie na tyle siły w sobie, żeby na to patrzeć, bo jestem like...
Tak.
Tak.
Także trzymajcie się cieplutko. Powiedz bye!
Bye.
Bye, kochanie.
Bye, kochanie. Do zobaczenia, kochanie. No.
Dobranoc. Babcia i dziadek, who's ever watching this. And we love you, who's ever watching this.
Tak.
Yeah.
Powiedz, jesteś zmęczony?
Tak.
Będziesz jutro do szkoły szedł, tak?
Tak.
No to dobrze.
Ja lubię books.
A książki. Książki lubię.
Książki.
Lubisz czytać książki?
Tak.
Książki.
Książki ty też?
Książki.
Książki.
Też lubię książki.
<laughs> Też lubię, jak temu czytasz książki, tak?
Tak. Lampka.
Lampkę.
Też lubię lampka.
<laughs> Też lubi lampkę, tak? To powiedz dobranoc, vlog, do zobaczenia.
Dobranoc, vlog. Kocham cię.
Do zobaczenia. Kocham cię. Do zobaczenia.
We love you, whoever watching this. I know I said it like 1,000 times, but it's still
Whoever watching this, goodbye.
<laughs> Goodbye.
okay.
Do zobaczenia, kochanie.
Because I said it a million times, like, or something. In all of our vlogs.
Tak. Powiedz dobranoc.
All the family is having so much fun.
We have like a million of them, and you don't know. We went to a lake house, to pools, fun stuff, even like everywhere.
Thank you for playing with us. Bye.
Tak, a masz takie...
Like a Jewel, or like at
Oh.
Do Jewela, no.
Target, at Walmart, or something like that.
Ale po polsku to jest vlog, misiu. Dobra, powiedz dobranoc.
What if they're not poo-poo school?
Po polsku, proszę cię, to są po polsku. To jest dobranoc.
We have clothes on, we're about to sleep, and we're going to read two books. One about Santa and one Don't Press the Button.
<laughs> Jonah co wieczór czyta Tesiowi książki.
You mean Mama and Papa?
And yesterday, before yesterday, we read that book, but I know we're going to read it again.
Dobra.
And we read
Teosiek ready?
Just
Spaghetti?
this one one time with whoever
Dobra.
I got six.
recording this. And she's my mom.
<laughs> Dobra, ale teraz już kończymy twoje <laughs> opowieści. Patrz, jaką masz fajną książkę, słuchajcie. Dobra, powiedz dobranoc, do następnego.
And this book looks like this. And on the back it looks like this.
Dobra, powiedz. No i powiesz do następnego?
And on the back it looks like this. Of this book.
Tak jest. Powiedz dobranoc.
Whoever watching this, we love you.
<laughs> Dobranoc.
Love you.
Dobranoc, who's ever watching this. And we love you.
Dobranoc.
E.
Idę spać.
Bye.
Wyślij kiska.
Now I'm yellow and
Ej, bo wyglądasz, did I make you do this?
pink. Oh.
Yeah.
No, you wanted me to record you. <laughs> A teraz siedzisz tak, jakbyś się bał.
Hey.
Powiedz bye.
Hey. DJ.
No.
No.
Kochani moi, tak więc jak wiedzieliście, Jonah się rozgadał, ale on ostatnio ma taką fazę, że bardzo lubi być w filmikach. I teraz też cały czas mi mówi, nagraj mnie, nagraj mnie. Więc stwierdziłam, że dopóki chcą i mają ochotę się odezwać, to będę sobie ich dodawać tam kiedy, kiedy jak kiedy. A jak mi powiedzą, że nie chcą, no to absolutnie zero, zero, wiecie, przymusu, no nie? Jak nie chcą, to nie chcą, jak chcą, to chcą. I też tak cały czas, jak nie ma ochoty, żeby go nagrywać, to nie nagrywam, ale dzisiaj bardzo, bardzo chcieli. Także taki mały urywek wygłupów wieczornych. Mamy trochę późno, ale robiliśmy z Johną strasznie długo zadania domowe, z tego względu, że nie patrzyłam. On dostaje dwa foldery. Jeden biały, który zawsze sprawdzam, a drugi pomarańczowy, który w pewnym momencie przestałam sprawdzać. I okazało się, że miał pakiet na cały styczeń. <laughs> Tak więc jutro mają oddać ten pakiet i myśmy musieli nadrobić cały styczeń zadań. Więc no to robiliśmy. Biedny, już go plecy bolały, brzuch go bolał, ale jakoś daliśmy radę. I słuchajcie, jest niedziela wieczorem. Też wiem, że ten vlog jest taki, jaki jest, ale no cóż, dodam co mam. I jutro, wiem, że teraz, nie wiem czy wiecie, ale zauważyliście może, że dodaję więcej shorts na kanale, ponieważ jestem na diecie i próbuję schudnąć znowu, bo potem jak odchudzałam się, stała się po ciąży, trochę znowu mi się przytyło, jak znalazłam sobie pracę siedzącą z domu. I trochę mi się udało schudnąć, bo znowu 7,5 kg tak na zaczątek i mam jeszcze tego około, myślę, 5, żebym się już czuła tak ok. Więc będę więcej dodawać może takiego, co jem w ciągu dnia na kanał, także <laughs> bądźcie świadomi, że jakieś dziwne, nowe filmiki się mogą pojawić. Może nawet jutro zrobię taki dzień, co jem w ciągu dnia. No i będziecie widzieć te shortsy, więc jak Wam się przewinie jakiś short między oczami i będziecie mieć ochotę polajkować, to będę wdzięczna, bo nawet zauważyłam, że na statystyki kanału trochę to pomaga, także dlaczego nie? W każdym razie dziękuję Wam, że byliście ze mną w tym vlogu. Do zobaczenia w następnym. Ja idę na dół do Adama, coś jeszcze pooglądamy. Ostatnio zaczęliśmy czytać książki, także cieszę się, bo ja jestem okropna w czytaniu książek, więc jak przeczytam książkę, którą czytam, to Wam dam znać. A tymczasem trzymajcie się cieplutko, buziaki, pa pa!